Jak panie Janeczku?
cztery dwa dziewięć cztery jeden sześć.
cztery trzy zero, jednostki biorące udział w pościgu za pomarańczowym trackerem, radio drugie.
Nie wiem, jakiś kurwa chłop do mnie wyzwania. Jest przy szefie jakaś bajera i napierdala do mnie, nie?
cztery dwa dziewięć cztery jeden sześć.
No.
Oddzwonię. Szefie, jak jakaś bajera, no to kurwa, jak słyszę bajerę, no to widzę coś takiego. Ja pierdolę. Hmm.
Halo?
Y, Grzesiu, Lizodup, Dii Montana.
No właśnie jeszcze od kapeli dostałem, kapela mi tak randomowo wysyła.
Co?
Grzechu się ciebie nie boi. O, o co, co tam się znowu dzieje z wami?
Co szef mówił? A szef gada, dobra.
Ale z kim?
To co? Halo?
Ale z kim się dzieje?
Z wami?
Poczekaj chwilę. Ty, Baczer!